Niedawny rozbłysk słoneczny klasy X budzi niepokój badaczy. Pojawiły się obawy, że wkrótce Ziemia może znaleźć się w zasięgu najpotężniejszego rozbłysku słonecznego od niemal dekady. Poprzedni niepokojący rozbłysk klasy X7.1 pochodził z aktywnego regionu 3842 i to na nim skupia się uwaga naukowców. Jest to obecnie największy i najbardziej złożony obszar na tarczy słonecznej, a występujące w nim naprężenia magnetyczne zwiększają prawdopodobieństwo kolejnych silnych rozbłysków. Warto podkreślić, że choć rozbłyski klasy X są dość rzadkie, to nie są bezprecedensowe. W historii obserwacji słonecznych odnotowano jeszcze silniejsze zjawiska, takie jak legendarny rozbłysk z 4 listopada 2003 roku, który przekroczył skalę pomiarową i został oszacowany na X28. Bez dwóch zdań, tego typu aktywność byłaby katastrofalna dla ziemskiej technologii. Nie mówiąc już o ziemskiej magnetosferze. Przy odrobinie szczęścia nie wydarzy się nic, a jeśli szczęścia będziemy mieli nieco mniej, najbliższe dni mogą przynieść niezwykłe widowisko w postaci intensywnych zórz polarnych, widocznych nawet na średnich szerokościach geograficznych. Dla świętego spokoju lepiej byłoby zakończyć na tym gdybanie. Naukowcy z całego świata uważnie monitorują sytuację, wykorzystując instrumenty takie jak koronografy do śledzenia przemieszczania się tego regionu w przestrzeni kosmicznej. Tak naprawdę tylko przewidzenie czasu i siły uderzenia tego rozbłysku w magnetosferę Ziemi pozwoli na jakiekolwiek dyskusje o ochronie infrastruktury krytycznej. A tymczasem powiedzcie mi proszę, drodzy widzowie, czy pamiętacie jeszcze ostatnie zorze polarne widziane na naszych szerokościach geograficznych. Zachęcam do dyskusji poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.